W bagażu podręcznym. Dzień dobry, przepraszam. Mogę przewieźć? To nie jest to, na co liczyłam. <laughs>
Niespodzianka!
Tak. Pani nie wiedziała po prostu, kto zamówił tyle i myślała, że to wy, ale <laughs> to wszystko dla mnie. Dzisiaj mogę, że tak powiem, nadrabiać. Uwaga, jak się chodzi po polsku na mieście, po prostu z medalami, nie? <laughs> Kto bogatemu zabroni po prostu.
Turystka.
Turystka, tak jest, no. Tu herbatka będzie fajna, bo mamy coś właśnie słodkiego, no i mamy do tego herbatkę gorzką. Nie ukrywajmy, że ta herbata turecka jest taka bardzo, bardzo mocna, bardzo aromatyczna, ale mam nadzieję, że to będzie fajne połączenie. To wygląda jak takie ciasto francuskie, właśnie nasze polskie, zawsze mi się to kojarzy właśnie z czymś, co mi bardzo smakuje. Zobaczymy, jak to będzie smakowało, że tak powiem. Także zabieramy się, jeszcze cieplutkie w ogóle jest. Także zobaczmy, jak to, o, i naprawdę tłuste. Także <laughs> zobaczymy, jak to będzie smakowało. To nie jest to, na co liczyłam. <laughs>
Niespodzianka!
Tak.
Ale tradycja jest tradycja.
Tak, dokładnie. No mimo wszystko warto wypróbować nowe smaki. Mimo tego, że mnie to na razie nie zadowala, mam nadzieję, że zamówimy sobie gdzieś indziej tutaj dokładkę, żeby wypróbować coś, co będzie słodkie i coś, co ukoje moje, że tak powiem, spragnione <laughs> kubki smakowe. Czas na herbatkę.
It's tea time!
<laughs> Tea time, guys! <laughs> Po turecku się mówi tea time.
Tea time na wysokości.
<laughs> Musimy sprawdzić, nie?
Sprawdzimy to. Ale miejsce też z taką panoramką sobie wybrałaś.
Tak, bardzo ładne. No taką miałam nadzieję, że ostatni dzień tutaj w Turcji spędzę w jakiś taki fajny, no i miły sposób. No w końcu medal zdobyłam na Mistrzostwach Europy, także mogłam sobie wybrać przynajmniej miejsce na kawę albo herbatę.
Bo towarzystwa nie mogłaś, byłaś skazana na nas.
Towarzystwo mam wspaniałe, także nie narzekam. Nie musiałam zmieniać po prostu.
I sprawdzamy, czy dobra.
Uwaga. Bardzo dobra i powiem Wam szczerze, że nie trzeba nic tutaj, żadnych dodatków typu miód albo cukier, bo naprawdę jest bardzo fajna, bardzo dobrze smakuje. Tem, tere, tem, tem, tem.
Dobra, wszystko dla mnie, bo pani nie wiedziała po prostu, kto zamówił tyle i myślała, że to wy, ale <laughs> to wszystko dla mnie. Dzisiaj mogę, że tak powiem, nadrabiać. Uwaga, pierwszy kęs jest zawsze najważniejszy. Bardzo dobry, bardzo słodki. No zobaczymy, jak te ciasteczka będą smakowały. Myślę, że nie przebiją tego puddingu, na pewno nie będą takie słodkie. To jest naprawdę, no, super. Fajny, tradycyjny turecki pudding. W którą stronę idziemy? Gdzie was tutaj zabrać jeszcze?
Na koniec świata.
Na koniec świata, tak jest.
Polska flaga dla podkreślenia, że Sofia jest z Polski, bo Turcy tutaj się dziwili, że Turczynka, a mówi w jakimś dziwnym języku.
Tak jest. Dokładnie, no. Wtopiłam się tu bardzo szybko w tłum, ale mimo wszystko, dlatego barwy narodowe tu pokazujemy, żeby nie było żadnych wątpliwości. <laughs> Okay, here, thank you so much. Okay. <laughs> Uwaga, nawet nie wiem jak. O! Kurczę, zobaczcie, sorry. Sorry about it. No, to by była fajna pamiątka, co?
Tylko gorzej z lotniskiem.
<laughs> Tylko gorzej właśnie. <laughs> Jak ja bym to przewiozła? <laughs> W bagażu podręcznym. Dzień dobry, przepraszam. Mogę przewieźć?